Z tego filmu dowiesz się, jak znaleźć i rozwinąć pomysł na biznes. Ja nazywam się Łukasz, moim gościem jest Asia Mosur. Jest przedsiębiorcą, konsultantem biznesowym oraz założycielem MasterMatch.
Jeżeli interesuje Cię świat biznesu, chcesz rozwinąć swoją firmę, to kliknij koniecznie subskrybuj po to, żeby być na bieżąco i żeby uczyć się nowych rzeczy prosto od praktyków na naszym kanale.
Jak znaleźć pomysł na biznes?
Hmm. Ja bym może sugerowała skupić się na obserwacji i na analizie danych, które mamy z obserwacji. I obserwować możemy albo problemy, albo potrzeby. I tak na przykład potrzebami jest potrzeba bycia ważnym i mamy markę Ferrari. Mamy potrzebę estetyki, salony kosmetyczne. Mamy potrzebę znalezienia drugiej osoby, Tinder. Jesteśmy ludźmi leniwymi, mamy mm, potrzebę komfortu, dlatego bardzo szybko działają zakupy online z dostawą do domu. Mamy też potrzebę kontaktów biznesowych, dlatego pojawiają się targi, konferencje i MasterMatch. A jeśli chodzi o problemy, to możemy zobaczyć, jakie my mamy problemy albo inni. I w taki sposób, na przykład, kiedy zauważymy, że bardzo wiele restauracji ma problem z firmami dostawczymi jedzenia, to pojawia się na przykład okazja rynkowa i w ten sposób powstał Uber Eats. Jak już mamy zdiagnozowane potrzeby, które chcemy zaspokoić, albo problemy, to wtedy właśnie jest ta analiza danych. Czyli musimy wziąć sobie Excel, musimy wziąć dane i sprawdzić, czy nam się zgadza kosztorys i potencjalne przychody, czyli żeby sprawdzić, czy to ma biznesowe uzasadnienie.
Czy po prostu się opłaca? No tak naprawdę wszystko sprowadza się do Excela i czy po prostu to finansowo się spina.
Dokładnie. Tak.
I w takim razie pytanie, jak, czy nawet w kwestii tego Excela, jak sprawdzić, czy pomysł, który mamy, w ogóle ma sens? Bo jest mhm. dużo pomysłów, gdzieś tam dużo osób zaczynało biznesy, ale pytanie właśnie według Ciebie, jak fajnie sprawdzić to, czy biznes, który chcemy otworzyć, ma sens i warto po prostu poświęcać swój czas i pieniądze, żeby go rozwijać.
Właśnie, dobrze, że to powiedziałeś, bo też, żeby sprawdzić ten sens, um, ja uwielbiam metody Agile i metody Agile badają, czy um, jest sens zaspokojenia jakiejś potrzeby albo rozwiązania problemu. I ta metoda Agile jest bardzo często stosowana przez przedsiębiorców w Silicon Valley i polega to na tym, że taki przedsiębiorca, founder młodego startupu, wpadł na jakiś pomysł. I on nie idzie i nie buduje od razu produktu, który będzie sprzedawał, tylko on na początek idzie na przykład i rozmawia z klientami docelowymi Bierze kartkę papieru, robi emit, emituje na przykład jakiś software, podsuwa mu i mówi, jak ty byś to rozwiązał, czy byś z tego korzystał? Albo zadaje różne pytania otwarte. Dopiero wtedy, kiedy firma mówi, kurczę, to mogłoby być fajne, przyjdź do nas, to ten founder pracuje jak gdyby przy kliencie cały czas i rozwija ten produkt, ale już z klientem. I to jest takie badanie potrzeb. W momencie, w którym na przykład ta firma powie, to jest w miarę okej, dalej w to idziemy, to ten founder znowu wraca, pracuje nad udoskonaleniem procesu, być może już na przykład zrobi prototyp, czyli działający produkt, ale to jest jedna sztuka, tak? I idzie z tą jedną sztuką i pokazuje znowu to do klienta docelowego, znowu zbiera feedback. Oczywiście nie mówimy tu o jednym kliencie, tylko całej próbce, żeby te testy były wiarygodne. Znowu wraca i znowu nad tym pracuje, bo to ma sens. A w momencie, w którym przychodzi founder i pracuje z korporacją czy z klientem docelowym i okazuje się, że w pewnym momencie na przykład są za wysokie koszty produkcji, albo firma nie wierzy w, w to, że ten produkt zwiększy efektywność pracy, to wtedy przestaje być, jakby przestajemy testować już to, bo się okazało, że ten produkt nie ma uzasadnienia w potrzebach. Jeżeli jest uzasadniona potrzeba, to wtedy przechylamy się do tego uzasadnienia biznesowego, kosztowego. Czyli znowu sprawdzamy, a za ile klient to kupi, tak? Bardzo fajnym modelem testów jest też stworzenie, jak mamy pomysł na jakiś produkt, stworzenie po prostu strony internetowej, przyciągnięcie na nią ruchu klientów z przyciskiem kup albo zamów i sprawdzeniem, ile osób tak naprawdę kupi albo zamówi produkt za cenę X, zanim on powstanie. Jeżeli mamy już jak gdyby dziesięć tysięcy osób, które chcą to kupić za kwotę X, to my mamy jak gdyby uzasadnioną potrzebę biznesową. Jeżeli się okaże, że pomimo zwiększonego ruchu na stronie, naszej kampanii, fajny grafik, to w ogóle nie rusza, no to to się nie spina, tak? Oczywiście tam mogą być różne problemy związane z samym sklepem, ale to nie temat. No i potem, jeżeli okaże się, że my mamy tą gotówkę, to warto się też zastanowić nad, tak jak mówisz, Excelem. Czyli jeżeli ja chcę coś wyprodukować i teraz wiem, że koszty takiego surowca materiału są bardzo drogie w Polsce, albo koszt pracownika, no to nie opłaca mi się tego robić za tą cenę, bo ona mi nie pokryje marży, podatków, koszty działalności. Być może warto to sprowadzić ym, i skorzystać z siły roboczej albo z materiału z zagranicy, tak? Może wtedy to się uda. Ale warto zawsze też w Excelu sobie właśnie chociażby oszacować koszty produkcji, potem koszty podatkowe, koszty prowadzenia samej działalności, koszty na przykład oświetlenia, czyli to są te koszty ogólne i stałe. I jeżeli wtedy nam wychodzi, że jesteśmy w stanie to zrobić i też będziemy mieć zysk, z którego będziemy żyć, no to wtedy możemy stwierdzić, że zbadaliśmy ten rynek i jest potencjał.
Okej, czyli w takim razie najpierw potrzebujemy sprawdzić, znaleźć przykładowo problem, I znaleźć rozwiązanie, ale przede wszystkim z tego, co ja rozumiem, przyjść po prostu do odbiorcy, jakby po naszego potencjalnego klienta i z nim po prostu porozmawiać, czy po prostu widzisz w tym wartość i ewentualnie co byś z tym zmienił. Więc to jest fajne rozwiązanie. Nawet mieliśmy zajęcia z Elą tutaj u nas na uczelni, gdzie właśnie wspominała o tym, że po co macie tworzyć produkt, skoro najpierw spytacie się, czy kupisz to, a jeśli, jeśli tak, to w jakiej wersji byś to chciał kupić, więc to jest to, co mówisz, świetne właśnie, żeby nie wkładać od razu, nie zostawiać swojej pracy i wszystkich oszczędności ładować w biznes, tylko sprawdzić, czy to w ogóle działa i czy ktoś to kupi, żeby nie, nie przejechać się na tym. Ty jesteś ogólnie twórcą MasterMatch i chciałem się spytać właśnie, o co w tym chodzi i jak Ty znalazłaś swój pomysł na biznes, bo właśnie teraz rozmawialiśmy o tym szukaniu pomysłu na biznes, jak Ty znalazłaś swój pomysł na biznes.
Jasne. Mm, ja uważam, że otoczenie ma znaczenie. To znaczy, że przedsiębiorczość często kształtuje się poprzez osoby, które nas otaczają. Jeżeli jesteśmy w gronie osób przedsiębiorczych, nasi rodzice są przedsiębiorcami, to mamy inne podejście i szukamy tej przedsiębiorczości, szukamy okazji biznesowej, po prostu zostaliśmy tak wychowani. Osoby, które nie są w takim kręgu, mają pewne blokady, żeby na przykład widzieć okazje biznesowe, żeby zacząć działanie, żeby zainwestować gotówkę. I bardzo często po prostu takim osobom potrzebna jest druga osoba, która wesprze, pomoże, pokaże, nawet da swój przykład, taki mentor, tak? Ja, wychodząc z korporacji, też szukałam otoczenia inspirującego przedsiębiorców. Gdzie mogłam poznać te osoby? Na konferencjach, na wyjazdach, klubach biznesowych, szkołach biznesowych. Ale to, co mnie frustrowało, to było to, że poznając albo mając dostęp do potencjalnie sześciu tysięcy osób, z którymi ja mogłabym nawiązać relację biznesową, ja nie jestem w stanie do nich dotrzeć w dwie trzy godziny tej konferencji. I ja bardzo chciałam mieć rozwiązanie albo takie, taką aplikację, w której ja jestem na tej konferencji i ja zadaję moje pytanie biznesowe albo moją potrzebę biznesową i aplikacja sama pokazuje mi tą drugą osobę spośród tych sześciu tysięcy na sali, która może mi pomóc i która chce mi pomóc. I dlatego powstał MasterMatch, czyli aplikacja, w której ja się rejestruję jako, em, jako master biznesu, czyli osoba zainteresowana tematyką biznesową i przedsiębiorcza, zadaję, so-, zadaję pytanie biznesowe albo potrzebę i aplikacja sama mi dobiera z sieci całych masterów tą osobę, która chce mi pomóc w tym. To może być wspólnik, to może być za chwilę partner biznesowy, mój pracownik, może zleceniodawca, zleceniobiorca, może mentor, może mentee, ale na pewno jest to sieć osób przedsiębiorczych.
Czyli tak naprawdę to jest taki trochę Tinder dla biznesu w kwestii takich poszukiwania mentorów, ale to jest w ogóle świetne rozwiązanie z tego względu, że nawet dzisiaj na integracji, gdy byliśmy, wczoraj, wczoraj na integracji, właśnie rozmawiałem właśnie z osobą, która chce rozkręcić sklep internetowy, a z racji tego, że ja gdzieś tam kiedyś w tym siedziałem, jakby porozmawialiśmy, ja dostałem jakby informacje, których ja nie wiedziałem, jakby on przedstawił na przykład informacje o Amazonie, a ja mu wytłumaczyłem odnośnie sklepów internetowych, ale przykładowo co jeśli byśmy się na przykład nie spotkali.
Tak.
Ja bym nie miał tej wiedzy i on by to nie miał wiedzy, a to jest właśnie super rozwiązanie, czyli znalazłaś problem i przyniosłaś rozwiązanie.
Dokładnie, dokładnie.
Fajnie. I w takim razie pytanie, co według Ciebie utrudnia rozpoczęcie przygody z własnym biznesem?
Mhm.
Wiecie co, według mnie to są braki i to mogą być braki na przykład, tak jak powiedziałam, otoczenia biznesowego, braki kapitału, bo osoba za, za, rozpoczynająca biznes powinna mieć tą poduszkę finansową, bo biznes jest obarczony ryzykiem niepowodzenia. W związku z tym ja podczas realizacji przedsięwzięcia biznesowego muszę mieć środki, które pokryją mi wydatki na życie i muszę być też przygotowana, że za sześć miesięcy, kiedy skończę inwestować te środki w przedsięwzięcie, eh, potrzebuję też na przykład czasu, żeby znaleźć kolejną pracę, tak? Albo kolejny pomysł na biznes. Więc na pewno potrzeba y, kapitałowa, potrzeba zespołowa, czyli potrzeba kadry. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, że musimy przyjąć do wiadomości, że nie będziemy mistrzami we wszystkim. Potrzebujemy ludzi, którzy są mistrzami w innych dziedzinach niż my i znaleźć taką osobę i nawiązać z nią współpracę. I wydaje mi się też, że taka potrzeba, która właśnie wynika z tej przedsiębiorczości, czyli pewna postawa przedsiębiorcza. Bardzo często na przykład osoby z korporacji, które wychodzą, mają kapitał, mają wiedzę specjalistyczną, na przykład z marketingu, jeżeli to był specjalista z tego obszaru. Um, mają um, pomysł, ale na przykład nie mają tych kontaktów biznesowych, tak? I wtedy też MasterMatch świetnie może im pomóc.
Okej, i w takim razie pytanie, co według Ciebie, jakie, jakie na przykład Ty przeszkody napotkałeś rozwijając swój projekt?
Mhm. To były dwie główne przeszkody. Pierwsza to na pewno komunikacyjna. Bardzo trudno jest wyjaśnić innowację, której nie ma. Podczas kampanii crowdfundingowej, którą, byli, którą robiliśmy w listopadzie, um, musiałam opisać projekty na kartce papieru i było to dość trudne zadanie, bo trudno było wyjaśnić coś, czego nie ma i czego ktoś nie widział, czegoś, czego nie można dotknąć, coś, co będzie za chwilę wyprodukowane jako kod. Nie możemy tego zobaczyć w wizualizacji trzy D, więc to była dla nas duża przeszkoda. I sposób komunikacji tego produktu i sposób, w jaki klient odbierał ten produkt, był wyzwaniem. I tutaj też dla nas był to sprint, bo musieliśmy około od miesiąca do trzech miesięcy testować różne komunikaty, różne wyjaśnienia, sprawdzać, jak klienci to odbierają, co mówią o naszym produkcie, żeby ta komunikacja była spójna z produktem i z odbiorem produktu przez klienta. A kolejny bardzo duży, mm, duże wyzwanie to zespół. Ja na przykład szukałam drugiego co-foundera przez pół roku i teraz mój co-founder świetnie się spisuje w rolę, skodował cały produkt i znalezienie osoby, na której możesz polegać, do której możesz zadzwonić o każdej porze dnia i nocy. Co-founder, który ma już ustabilizowane życie, jest mm, wiarygodną osobą do biznesu i partnerstwa, jest bardzo trudny do znalezienia.
Okej. I w takim razie pytanie, Czy masz jakieś wskazówki, które chciałabyś udzielić osobie, która załóżmy pracuje na etacie, załóżmy skończyła, załóżmy skończyła po prostu studia, zaczęła po prostu pracować na etacie, chce otworzyć swój biznes. Na przykład jakich wskazówek udzieliłbyś takiej osobie, która załóżmy ma jakąś podstawową gdzieś tam wiedzę z zakresu tak naprawdę szkolnictwa, załóżmy w przeciągu roku czy dwóch nauczyła się załóżmy jakichś rzeczy w korporacji, ale przykładowo nie ma kontaktów biznesowych, ale chce otworzyć biznes, bo ma pomysł. I na przykład jakie wskazówki udzieliłabyś takiej osobie? Co mogłaby zrobić?
Mhm. To jest bardzo skomplikowane pytanie i nie ma złotej reguły. Ja bym może zapytała, jaki ma pomysł, z jakiej branży, czy widzi, czy ma dostęp do klientów, u których widzi ten problem, żeby do nich wyszła, porozmawiała, zastosowała różne metody sprawdzania pomysłu, testu produktu. Jeżeli by się okazało, że klienci tego chcą, to potem na jej miejscu skontaktowałabym się z osobami, które być może będą mi potrzebne w realizacji tego biznesu. Na przykład jeżeli jest to osoba, która nie ma wiedzy marketingowej, próbowałabym znaleźć kogoś z marketingu, na przykład na MasterMatch, albo próbowałabym to zlecić firmie, która się na tym zna. Czyli jak już mam zaspokojoną em, tą potrzebę, że zbadałam e, produkt, popyt na produkt, potem zaspokoiłam tą potrzebę teamu, czyli z, mm, mam osoby, które zapewniają braki z wiedzy mojej. Potem zastanowiłabym się, czy mam wystarczająco dużo kapitału, czyli zrobiła tą analizę kosztów w Excelu. I tak naprawdę zaczęła działanie.
Okej, czyli tak naprawdę po prostu najpierw zrobić research, przygotować się i zacząć działać.
Tak, tak.
Super. W takim razie dzięki za wywiad. Dajcie znać po prostu, jakie Wy macie pomysły na biznes. Jeśli Wam się materiał podobał, zostawcie lajka i zapraszamy do następnego nagrania.
Dzięki, cześć.